While the heroes were flying towards the Cloudy Isles, Wheeze's minions were quite concerned about a mysterious aura of light that had appeared out of nowhere. It was now shrouding the kidnapped Margaret, like the light of the ancient Crone Mother, who appeared on Earth to punish naughty goblins, according to old goblin legends.
Dzień...
Cześć.
A, kurde, chciałem być pierwszy.
<laughs> Pierwsza.
No to, to dobra, przejm-, przejmu-, przejmujesz ster, to proszę.
<laughs> Pierwsza, zaklepane. Tak, cześć. Witajcie w naszej ulubionej serii z Trine dwa z dodatku. Jest oczywiście ze mną Wojtek.
Dzień dobry.
A dzisiaj niestety ostatni odcinek tej naszej ukochanej serii. No i wszystko co dobre kiedyś się kończy.
Tak. I, i ja tylko tutaj dodam, że jeżeli ten odcinek będzie tak pechowy jak pozostałe e, dwie, <laughs> dwie próby nagrania tych materiałów, to będzie, ale do trzech razy sztuka, jak to się mówi.
No i... Tak, bo my ten odcinek nagrywamy już po raz trzeci, bo pierwszym razem Wojtek spieprzył, drugim razem ja spieprzyłam, a teraz albo się uda, albo oboje spieprzymy.
Tak. Za pierwszym, no... A teraz obydwoje spieprzymy, no standard.
<laughs> Tak.
No dobra, to co, rozpoczynamy.
Lecim.
Worek. I teraz Madzia powie, że mu coś nie zwisa.
Ale mu nie zwisa.
No właśnie, widzicie?
Bródka mu wisi.
Okej, będę wróż-, wróżbita Wojciech.
Nie, to był wróżbita Maciej.
Ale ja będę Wojciech.
No niech ci Wojciech.
Znaczy Wojtek.
Dobrze.
Wróżbita Wojciech.
Nothing can stop us now. I told you I should have taken the wheel. How are we supposed to get back down now?
Let's worry about that after we've ended this goblin menace.
No dobrze.
Best foot forward?
Także słuchajcie, my mamy ten poziom mega, mega obcykany ogólnie.
Tak, tak wyszło.
<laughs> Także tutaj też, e, niestety nie będziecie mieli punktów wszystkich, które tutaj są do zdobycia, bo już żeśmy je zebrali.
Chyba że znowu coś znajdziemy. Tak jak to my.
No właśnie, możliwe. Hop.
Co tu dają pod wodą?
A tu, tutaj były chyba punkty, o ile dobrze pamiętam.
Ja już nie pamiętam.
W każdym bądź razie <clears throat> ja, znaczy odkryliśmy coś ciekawego z Zoją. E, mianowicie nie to. To, że można wodę zamrażać, tworząc kładki.
Tak. Wysepki.
Wysepki, no. Także nie, nie powiedzieliście nam chyba o tym, albo żeśmy pominęli.
Ja nie pamiętam.
Nie,
Tak, jak zwykle lecisz, nie?
No jasne.
Tylko nie tam, gdzie trzeba. Albo nie na to, co trzeba, jak to lubi.
A wiesz, że to, wiesz, że to nas kopie.
Weź to właśnie tak troszkę. O. Ja ewentualnie tarczą, tarczą go.
Um, na pewno tak.
My musimy na to chyba przeskoczyć, wiesz? Tak, bo ten jest dalej, wiesz?
I... Ha!
Dobra.
What on earth is that?
I tak byłaś pierwsza.
Oj, bo ja wyrywna, nie wiesz.
Tworzymy tego achievementa. Aj.
A to rób jak chcesz.
No nie wiem, czy się uda. Ostatnio się nie udał. Dobra, zamrożony. Uda mi się to zamrozić?
I tak największe jazdy ze smokami będą.
Nie! <laughs>
Za jakie grzechy ja się pytam, co?
Padłem. Pobawię się.
Ej, no gdzie ich... Fajnie byłoby, jakby, jakby te zwłoki jeszcze dodatkowo wymiotowały po śmierci po takim gibańsku.
<laughs> Albo jakbyś tak wnętrzności wylewały uszami.
O, jakie to byłoby piękne.
Nie, nie, ja to naprawdę nie mogę nagrywać. No, to jest, to jest obłęd.
O, już od razu nie możesz nagrywać, jasne.
Nie stój tu. Albo, albo chodź.
Dlaczego? No nie stój tu.
Masz mało życia.
Pyknął gdzie nie trzeba. Dawaj jeszcze raz.
Hop.
A tu nie ma jakiej kulki?
No właśnie nie, a tu będzie nas walka czekała.
A, sio.
Smoczek.
No to ja mam smoka obrabiać.
Już go obrabiam. Pozdrawiam Białystok i te okolice.
Tak.
Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to Madzi Simsy oglądać.
Tak, bo Wojtek obrabia P G.
Obrabiam pracując w P G Białystok.
O, właśnie, przypomniałeś mi, że ja rachunki miałam zapłacić.
Oj.
<laughs> I to od prądu.
Odetną ci prąd, zobaczysz. Jeszcze specjalnie tutaj zgłoszę.
Będziesz wiedział. Będziesz wiedział.
Y, eksplodująca strzała.
A ja mam? Mam ognistą. No gdzie tak mocno? Gdzie tak...
No.
Weź to gibnij magiem i skrzynkę postaw.
Dobrze.
Przecież ty to umiesz.
Oj, zblokowało się.
Ja mi się tak tutaj te drzewka podobają, różowe. Nie to, że ja lubię różowy kolor, ale drzewka to zajebiście wyglądają.
Dobra, jedziemy. Minecart.
<laughs> Tak, niewidzialne mustangi go pociągają.
A. <laughs> Jak w Harry Potterze te, te, te karoce, co ich do, do zamku podwoziły.
A jak one się nazywały?
A ja nie pamiętam, wiesz?
No ja też już nie pamiętam. Weź to gibnij magiem. O, o, dziękuję. Patrz, tu punkty nasze zostały.
No to idź, panie.
Dzięki, nie chcę.
Ała! Ali.
A! Czekaj, bo mnie tutaj jara.
Ale ja sobie tu nie wrócę.
Czekaj, jest tu gdzieś skrzyneczka.
Że... Że stąd nie wrócę.
Dzięki, mamy tutaj kolegów. Ale mam też kuleczkę.
Mhm, dobrze. A ja tu stoję i czekam, aż mi przyleci, przyjedzie krab. Oj.
Dzięki.
Madzia padła.
Gibaj się na górę, to ja się odrodzę.
Sio. Sio. Oj, oj, oj. Dobra. Gdzie tu kulka jest?
No tam z tyłu właśnie lecę do niej.
Sio. O.
Gdzieś wcześniej musiałam tej kulki nie zatrybić.
Hmm.
Dobra, standardowo, ja dźwignia tej dzwonki.
Oczywiście.
How nice. A little music.
What the fuck?
Pomyliłeś się, kliknąłeś drugi albo czwarty.
Nie. To, to. Aha.
No.
La, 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 la.
Wojtek muzykant?
Nie, oj.
No przepraszam, ja cię nie popychałam.
Ja mam ostatnio takiego pecha w tym skakaniu.
Ty masz we wszystkim ostatnio pecha. Jak nie skakanie, to usuwaniem wszelkiego rodzaju materiałów audio i innych.
No.
Nie, spadaj, spadaj. Ja chcę tu żyć. No, the god.
Smok.
Odczep się, to twój smok.
Sio. Ej! To nie fair. Zabił mnie.
<laughs> Tak, i niech mnie zabije, jasne, dzięki.
No bo ja chcę przed nim uciec, bo mnie bije. No! Dobra, już wolę się zabić niż mieć do czynienia ze smo...
Je...
Aha, bo sama zostałaś.
Wojtek, no za jakie grzechy!
<laughs> Sorry.
No dzięki, będziemy to przechodzić jeszcze raz.
A pamiętaj o tych kulkach tutaj po lewo.
Czekaj, bo na razie mi tutaj składanka jakaś chodzi. Ale co mi te kulki tu dadzą, jak ja nie tego? A no w sumie.
No. No. Teraz wszystko zależy od Madzi.
E, a gdzie moje? A są kulki.
Okej.
<laughs>
Okay. Nie wyszło.
Co ty łapiesz, pierdoło?
No, no, no. Dobrze.
Jeja!
Madzia fighter.
Bo jak mnie ktoś wkurwie, to tak wpierdolę, że... Dobra.
<laughs>
Nieważne. <laughs>
Dobra, podskakuj do kulki. W ogóle, ogólnie rzecz biorąc, w tym miejscu też przy naszym drugim podejściu mieliśmy problem.
Mhm.
Madzia znikła. <laughs>
Gra mnie nie chciała. Gra mnie wyrzuciła.
O kurde, nie.
A teraz Wojtka nie chcą.
Why? Za jakie grzechy?
Aj ty. <laughs> Może ode mnie już się nauczyłeś. Za jakie grzechy. A jak rób mostek.
Tak, prawo.
Tak, jeszcze skałki na móżdżek.
Wiesz co? Skocz, bo tą kuleczkę dużą weźmiesz.
Om nom nom.
Teraz cię przy, przylepię.
No to żeby nie było, zebraliśmy dzisiaj jakiś ten, jakiś punkt.
Tak. Aha, i ja to mam...
Weź, bo... No właśnie, ja się usmażę.
Czekaj, tego się nie da tu jakoś...
No. No ale to...
Czekaj, bo ja się smażę, no bo jakby to mogło być.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Pierw Zojką trzeba tamtą, wiesz, zestrzelić. Także czekaj, teraz strzelaj. Dobrze.
Dobra, poszła. Ja już kolegów chyba słyszę.
No to teraz ktoś musi tą dźwignię tutaj. Jak my to żeśmy wtedy zrobili?
A, dobra.
Aha, czekaj, ja tam stałem magiem. O kurde, nie, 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 nie. Nie, nie.
Wojtek.
Aha, dobrze, już, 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 już trzymam.
Jupi!
Dobrze, że trafiłaś.
No ja mnie trafiać?
Teraz, teraz.
A teraz bujaj. A czemu do góry?
No takie. O, tam jest skrzynka w ogóle, nie zauważyłem jej wcześniej.
A no patrz, ja też nie. Dawaj bujaj.
Czekaj.
No, <laughs> ale bujaj jakoś konkretnie. No tak, żebym się usmażyła, dzięki. Lebede.
No i Madzia, no co ty robisz?
Smaży się.
A spróbuj się odbić na tym i wskoczyć tam.
Właśnie tak planuję.
O, i otwórz.
Jest.
O, i teraz jeszcze te punkty.
Jaki ładny obrazek smoka mamy.
Także widzicie, no coś jednak zdobywamy. Dasz radę tam wyżej podskoczyć?
Taki ma nawet punkt. To znaczy osiągnięcie.
No. Skakuj.
Dwa punkty.
Tutaj.
No, de, de. No.
No, trzymam.
Dzięki.
No i puszczamy.
Jej. Dobra, udało się i żyjemy.
Tak. Tutaj
Tylko nie mów, że kuleczka została tam.
smok.
Nie jest kuleczka, czekaj.
O, ok. Głupi smok.
Dobra, ja kuleczkę musiałam złapać na mnie. Weź tego pierdołę strzel, ja się smokiem zajmę.
Już gdzie?
Tylko niech on we mnie nie strzela, bo ja tu smoka obrabiam. Zdech, dobra.
Nie mogę go... O, dostał.
A tu jakieś kuleczki pozostawialiśmy, widzę.
Mhm, tu w ogóle jeszcze w wodzie.
Jezus, idź, weź, zabierz, nie!
O. Co się dzieje? Aha, bo to... E, dobra.
Weź, bo ja nie mogę tego dźwięku.
Teraz czarodziejska maszyna.
Boże, niech to odblokuje, Boże, kosmici atakują.
Znowu masz te dziwne dźwięki?
Tak, mówię ci, jakby jakieś U F O startowało czy coś.
No też mam jakieś takie dziwne w sumie.
Boże, zniszczył mi mózg. Wow. To było straszne.
Your brain has been slain. <laughs>
Tak.
Niście. Zbliżamy się do Mordoru.
Będzie słodko?
Tak. Dobra, to kto komu odgryza palec i wpada do wulkanu?
Mm, ja swoje palce lubię, więc ja swoich nie oddam. A twoimi się brzydzę, to też nie chcę. <laughs>
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
No co, ty moje palce chciałbyś gryźć?
Nie wiem.
No właśnie. O, maszynkę nam popsuli do latania.
I wielkie zdziwienie, nie? <laughs> Że nam zepsuli. No dobrze.
Suddenly, an unexpected attack had blasted our heroes to high skies.
No zepsuli, zepsuli, tylko znowu powtórzę, że chciałabym mieć taką armatę.
Okej.
Charged in the air machines
<laughs>
No a nie? Fajnie byłoby takimi kulami tak strzelać sobie.
spiraled down towards the ground, where the wicked goblins were waiting for them to crash.
Spoko.
No co się cieszysz?
Nieważne.
Chodź tu mordować.
Już jestem, już, już
Będzie perwers się teraz cieszył, no.
Go away, or I'll crush the woman. You won't get the chance.
Margaret isn't even here.
<laughs> Z czego ty się cieszysz?
We are, and we're bringing down and your
Głupawka.
<laughs> Właśnie widzę.
Ah, I'm just built to bring down cities, but we can start with you three.
<laughs>
Ciesz się, ciesz. Ty. No czego?
Nieważne.
Weź ty się lepiej za maszynę, bo ty ją ogarniasz.
Wydaje mi się, że część, część osób pewnie też o to pojęła, co powiedziałaś. Mam nadzieję. No, ja miałem się brać za maszynę, a póki co to ty ją obrabiasz.
Ja ją interesuję swoją osobą, żeby się mnie czepiła, a ty ją obrabiaj. A spiłowuje mnie.
No, patrzcie, Madzia mi zabiera wszystko.
O już ja, wszystko ja. Wszystko co złe, no to na kobietę, jasne.
O, już mi się błysło, wow. Up. Czekaj.
<laughs> Ja miałam slow motion, a ty się powiesiłeś.
Nie przestrzelę.
Ja mam jakieś e, dziwne lagi, ale dobra.
Dobra. Ja też mam lagi.
Nie wiem, z czego to wynika, ale na razie nam w miarę idzie. Ej! Dzięki.
Unexpected attack blasted our heroes to high skies.
Okej, dobrze. Eee, także wiecie co?
Szczęśliwie powróciliśmy do gry.
Szczęśliwie powróciliśmy i stwierdzamy, że Madzia stwierdziła, że ta gra nie wykończy nas technicznie.
The wicked to crash.
Tak, wykończy nasz technicznie.
Strony technicznej.
Chorobowo nie jesteśmy dzięki Bogu odporni, ale niestety technicznie nas zamęczy.
Tak, niestety.
No.
Także słuchajcie, w połowie walki z bossem i tu właściwie Skype
Go away,
Coś sfiksował, bo ani jedno, ani drugie <laughs> nie słyszeliśmy siebie nawzajem, więc...
Tak, ja się czułam jak za czasów wojny na tych radiostacjach dziwnych. Tutaj ja mówię do Wojtka, a słyszę jakieś szumy, jakieś trzaski, wybuchy, kosmos i inne sprawy.
U mnie słyszałaś takie rzeczy?
Tak, ja nie wiem, co ty tam robiłeś, ale no. Może jakaś szalona sąsiadka na miotle cię nawiedziła.
To może ta burza, co tu u mnie krąży.
Tak.
No nic, dobra, nieważne. Wracamy, bijemy bossa i kończymy serię, także rozpoczynamy.
Gdzie ty jesteś?
A, bo ty, ja jeszcze nie rozpocząłem.
Aha, to ja sama się biję, dzięki.
Bo ja tak, bo ja tak gadam, gadam <laughs> i gadam.
A mi już filmik minął i ja myślę, z kim ja tu się biję, nie wpadłam tam, gdzie chciałam.
A, ty filmik obejrzałaś.
No, obejrzałam.
To ja wam, moim widzom tutaj skrócę, jak wygląda filmik. Po prostu goblin coś tam mówi i zaczyna się walka. Aha.
Marudzi, jednym słowem. Że ja cię zabiłam?
Nie, ja się sam zabiłem.
Ale ja go tam zabiłam, załatwiłam tam mu. Ten silniczek.
Zoom. Aha, tych baniek miałem tu nie stawiać.
Nie tu!
Te bańki są dobre, ale zależy w jakiej sytuacji.
No nie stawiaj banieczek, one nie są w tym momencie dobre. No gdzie się obracasz, pierdoło? Jezu, jak spieprzyłam.
Nic nie poradzisz.
Ej no!
Dobrze.
Dzięki.
Dostał ode mnie. Aha, bo nie żyjesz.
Spadłam!
Oj, oj, oj. I co mnie tu blokuje? No. Czemu nie mogę trafić? Dostał. Madzia?
Ja nie żyję.
Dobrze. Jesteś, już myślałem, że coś się znowu...
Ja jestem cały czas, tylko ja nie żyję.
Hmm?
Znaczy już będę się odżywać, tylko... Ta nędza!
Już idę na pomoc. Kuleczka jest.
Dziękuję.
Proszę.
Idź z tą mordą! Dzięki.
Czemu tu jeszcze zostało do zbi-? Aha.
Jeszcze trzy.
Dobrze, jedno zbite.
A ja tymi chudymi nogami latam w przestworze.
Drugie zbite.
Jakie drugie? Jeszcze jedno tylko zostało. Weź go tam z góry, ja go tu zajmuję pod tym.
No, trzy. No, ach, no były trzy, no to dwa, jedno zostało, tak?
A, od połowy odliczasz.
Znaczy dwa zbite, jedno, jedno zostało.
Dobra.
Dobrze. I co zostało?
Pan pierdoła.
Aha.
Szalony goblin na miotle. No gdzie mi rozbił?
<laughs> Przepraszam.
Ale przecież to on, nie ty chyba.
To akurat ja rozbiłem.
Aha.
Nie żyję.
Madzia samobójstwa popełnia, widzę.
A bo to takie ciekawe. Wiesz, urozmaicenie nudnego życia.
Nie! Okej, Madzia.
Nie!
<laughs> Musi ci się udać nas resnąć, bo jak nie, to będzie Lipton.
To jest pan Pierdoła. Jest.
Ups.
Oh. No weź ty nie gin dla przyjemności własnej.
Nie ginę. Jest!
Nie żyję. W końcu.
Bujaj się tak, bujaj się tak. Aha, aha.
Nie pamiętam drugiej, tego, drugiego wersji, jak to szło.
Ja też. Tup, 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 tup.
Boże, jak moja zbroja trzeszczy. W ogóle dopiero po tej scenie odkryłam, że Zoja ma zakrytą twarz.
Holy!
No brawo.
Wheezy's goblin minions had been
Nigdy się jej na mordę nie patrzyłam.
Whatever could be the reason?
A na co się patrzyłaś?
Latającą spódniczkę.
Margaret, are you there?
Na dzydzgi.
<laughs> To ona ma cycki?
No a nie?
Nie wiem. Bo jakieś małe, skoro też nie zwróciłam uwagi.
She has a striking resemblance to those goblin art pieces we saw along the way.
Ma worek po kartoflach w ogóle.
A jakieś cycki tam ma, ale takich zbytnio nie widać. <laughs>
Saint Angry?
W ogóle to, co już tutaj rozważaliśmy, dlaczego oni tego worka nie otworzą?
No właśnie.
You've been here all along, keeping Margaret safe. I'll never speak badly.
Może w Trine trójce się Margaret pojawi?
Amadeus and Margaret,
Ciekawe byłoby, gdyby wprowadzili kolejną postać jakąś.
crooked leader of
Nie, nie, nie.
No jakiegoś słodkiego kotka biegającego.
left to do
Madzia, Trine, trójnia, trzy osoby, nie ma.
E, no dobra.
Nie ma. Ale tutaj powiemy wam, że będzie na pewno Trine trójka, bo już tutaj sprawdziłem po, po ostatnim nagraniu.
And I want to be long gone before another adventure
Nieudanym.
Tak.
finds us.
Ale wiem, że Frozenbyte planuje stworzyć Trine'a trójkę.
Co prawda nie szybko, ale planują.
Tak.
Such was the adventure with goblins and confusion. But now it ends with this conclusion.
Conclusion.
With no more trouble, danger, or fright,
Tu nie było coś o jedzeniu znowu? Na koniec?
I can bid us all good night.
A nie wiem.
Nie, to w pierwszej części było, że gdzieś tam idą coś jeść znowu.
A, no na ucztę. Bądź już był głodny.
Tak. Tak jak zwykle.
No.
No w końcu był największy i najbardziej obżarty, nie?
Dokładnie.
No.
No to co? Słuchajcie, nie wiem nawet jak długo ten odcinek trwał, szczerze powiedziawszy, bo nie mam tutaj stopera.
Ja też nie.
Eee, w każdym razie co, no słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Trine'a dwójkę oraz D L C-ka, czyli dodatek Goblin, Goblin Menace, czyli goblińskie groźby, tak?
Tak.
Tak, no, no gra, no kurczę.
Powiem ci, że dodatek mnie bardziej zaskoczył niż podstawka. Tutaj było, no, większe urozmaicenie, nie?
No ja też, też mi się tak wydaje. No, tutaj było z...
Jakieś e, Urozmaicenie i graficzne, i y, zagadek, i leveli, wszystkiego. Nie było żadnych takich rzeczy powtarzających się, więcej myślenia było i jakoś my też y, staraliśmy się bardziej myśleć niż failować, no i tak jakoś fajnie było.
Ale wiesz, zawsze z reguły tak jest, że dodatki jak wychodzą, właśnie wprowadzają jakieś fajne, fajne tutaj nowe rzeczy. No i tak samo było tutaj w przypadku Trine'a, no bo podstawowe, no to właściwie takie samo przez, przez całą grę, nie?
Mm. Powiem ci, że w tym przypadku tak, ale akurat mi się skojarzył dodatek do Amnezji Justin, gdzie on był dla mnie niewypałem. Akurat.
Justin? Justin Bieber?
Oj, idź!
A w ogóle pragnę wam e, tutaj oznajmić, że z tego co słyszałem od brata, w najnowszym C D Action będzie Amnezja i Orc Must Die.
Tak. O, widzisz.
Tak, tak.
Zresztą ja amnezję już od dawna mam, to tam, a orki... Tutaj miałam wystarczająco tych, tych goblinów i tego wszystkiego, więc nie chcę.
Tak. Dobra, także słuchajcie, e, z mojej strony podsumowując grę. Zajebista grafika, zajebisty gameplay, zajebista osoba do towarzystwa i ogólnie, i ogólnie naprawdę fajna i przyjemna gra.
A.
A teraz Madzia wam powie.
Tak, ja to wszystko popieram. Dodatkowo jeszcze muszę po raz kolejny Wojtkowi podziękować, że mnie namówił do tej gry, bo ja e, słysząc Trine dwa, nie to, że nie skojarzyłam w ogóle tytułu, z czym to się je, ale tak myślę, a bo ja wiem, nagrać, nie nagrać, a w sumie czego, nie? No dobra, nagrywamy. I powiem wam, nie żałuję, no niesamowicie mnie zaskoczyła gra, niesamowicie mi się podobała. E, W jedynkę nie grałam, ale ja mam coś takiego, że nie wracam do starszych wersji gier, bo po prostu czuję się, jakbym tak... Nagle ktoś mnie wrzucił do średniowiecza, inna grafika, jakoś tak, taka starsza widać, nie? No i raczej w jedynkę nie zagram. No ale mogę was uprzedzić, że jeżeli kiedykolwiek, to znaczy no wyjdzie trójka, w każdym razie nagram ją z Wojtkiem.
Mhm. O ile jeszcze będziemy żyć.
A co, znowu koniec świata planują?
No nie wiem, skończyliśmy Trine'a, więc to może być oznaka końca świata. Wiesz, jedni umierają, a...
No w sumie masz, e, gorączkę mieliśmy, udar mieliśmy, teraz były problemy techniczne, no to chyba tylko jakiś wybuch e, atomowy czy coś innego może nas chyba tutaj zniszczyć w tym wypadku.
No. Także trzeba mieć baczne oczy na Koreę, bo nie wiadomo, co im odbije.
W sumie.
No właśnie. No dobrze, także nie będziemy was tutaj dłużej trzymać. Eee, seria jak najbardziej, mamy nadzieję, że wam się podobała. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, że tam możecie napisać w komentarzu, dać łapkę i tak teraz wychodzę na... Dobra, nieważne. <laughs>
<laughs> Ja nie skomentuję, ale ogólnie seria e, z mojej strony i chyba z Wojtka również bardzo pozytywna. No i taka, taka, taka sympatyczna.
Mhm. I co, uchylimy im rąbkę tajemnicy o kolejną serię?
Wiedzą.
Wiedzą.
No.
Wiedzą. No. To ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co nie wiedzą, to będą mieć niespodziankę.
<laughs> Okej.
No. Także co? Żegnam się z wami ja, Wojtek, była ze mną.
Madzia również się żegna.
Tak, trzymajcie się i do usłyszenia.
Pa, pa!